Od zawsze chciałem się nauczyć takich drobnych rzeczy jak układanie kostki Rubika, zrobienie salta czy żonglowanie. No i dzisiaj przyszedł na to czas. Nauczę się żonglować. Nie miałem nigdy w domu trzech takich samych kulek, a też nie chciałem kupywać specjalnie kul do żonglowania. Dlatego znalazłem sposób, aby samemu takie stworzyć ze skarpetek. Wystarczy je zawinąć, dobrze ubić, zakręcić i tyle. Mam naszą idealną kulę. Na początku spróbowałem bez żadnego przygotowania. Wiedziałem, jak to ma wyglądać, więc poświęciłem na to trochę czasu. Jednak jak widać, nie dało to żadnego efektu. Ale nie ma co się dziwić, jak można nauczyć się czegoś, pomijając najważniejsze podstawy. Tak jak myślałem, nie ma opcji, abym się tego nauczył samemu, dlatego czas czerpnąć trochę wiedzy z internetu. W pierwszym kroku muszę udoskonalić swoją pozycję, ponieważ była bardzo niestabilna, dlatego trzeba stanąć luźno, lekko ugiąć nogi. Pierwszym ćwiczeniem będzie jedna piłka i podrzut. Lewa, prawa. Tak, aby każdy rzut był na jednakowej wysokości. Na początku bardzo trudno było mi rzucić chociaż dwa razy tak samo. Największą trudność sprawiało mi wyrzucenie piłki tak, aby złapać ją bez utraty odpowiedniej pozycji. Jednak po czasie poczułem się już dużo pewniej i zaczęło mi powoli wychodzić. Po mojej minie możecie zobaczyć, jak bardzo musiałem się skupić, aby wykonać najprostsze ćwiczenie. Myślę, że poćwiczę sobie jeszcze jakieś 20 minut z jedną piłką i weźmiemy się za drugą. Myślę, że spokojnie jestem gotowy na dwie kule, ale zobaczmy, jak to wyjdzie. Na razie po prostu ćwiczenie. Ćwiczenie polega na tym samym co pierwsze, tylko z dołożeniem drugiej piłki. Miałem bardzo wielki problem ze skoordynowaniem równej wysokości obu piłek. Jednak chwila treningu wystarczyło, aby poprawić ten problem. Poświęciłem na to ponad 30 minut. Robiłem różne wersje, zaczynając od prawej ręki, później od lewej. Po takim czasie czułem się bardzo pewnie, jednak wolałem to udoskonalić i jeszcze dałem sobie trochę czasu. Myślę, że już dwie opanowałem i w miarę to ogarniam, dlatego czas dołożyć trzecią. A to już jest najtrudniejszy krok. Spróbujmy. Udało się. Ale tylko jeden raz, tak? Ale się udało. Pamiętacie, jak robiłem 2 godziny temu pierwszy raz? Widzę jeden problem, który popełniłem. Te kulki, które zrobiłem, są za duże i nie umiem złapać je płynnie w jedną rękę. Mam nadzieję, że nie będę musiał się uczyć od nowa tego wszystkiego, co teraz przeszedłem. Poszedłem poszukać mniejszych skarpetek do zawinięcia. Jednak po drodze zajrzałem w jedno miejsce i całe szczęście, ponieważ znalazłem coś idealnego. Znalazłem. Szukając skarpetek natrafiłem na te trzy piłki. Myślę, że teraz ogarnę to spokojnie. Miało być łatwo. Myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia, ponieważ są dużo, dużo mniejsze niż poprzednie. Wystarczyło mi kilka minut, aby przyzwyczaić się do nowych kul. Jednak nadal czułem, że dużo brakuje mi jeszcze do żonglerki. Ale nie zostało mi nic innego, niż zabrać się do ćwiczeń. Pierwszy błąd, jaki zacząłem robić, to bardzo niskie podrzucenie drugiej kuli. No i od razu pojawił się drugi błąd, czyli podrzucanie trzeciej kuli pionowo i łapanie ją tą samą dłonią.
Nie mam pojęcia, dlaczego to robiłem, ale nie miało to żadnego sensu. Oczywiście ruszyłem do dalszych ćwiczeń i po wielu próbach usunięcia tych błędów zacząłem się lekko denerwować i robić to wszystko bardzo chaotycznie, więc zrobiłem sobie krótką przerwę. Mega dużo pomógł mi ten odpoczynek. Tutaj widzicie jeden z moich pierwszych prób po przerwie. Naprawdę wyglądało to dużo lepiej. Szło mi mega dobrze, czułem się bardzo pewnie i bez namysłu spróbowałem. I nawet nie wiem jak, ale wyszło. Pierwszy raz podrzuciłem kulę więcej niż 3 razy. To był przełomowy moment. Zaczęło mi to wychodzić coraz częściej. Byłem mega zadowolony. Było widać, że cały ten trening nie poszedł na marne. Zrobiłem właśnie 6 podrzuceń i się nie nagrało. I teraz mi nie wyjdzie pewnie. Wait a minute.
Wait a minute.
Dalej to była tylko kwestia treningu i powtarzania tego samego segmentu. Poświęciłem na ten element resztę czasu, a wyniki z dzisiejszego dnia są takie. Przejście drogi z całkowitego zera zajęło mi dokładnie 6 godzin, ale wiadomo, trzeba w to wliczyć około 2 godziny przerwy. Teraz najważniejsze pytanie. Czy następnego dnia nadal będę w stanie to zrobić? Dzień drugi. Chyba przydałoby się trochę rozgrzewki. Po 5 minutach udało mi się wykonać taką próbę. Czy można już powiedzieć, że umiem żonglować? Ocenę wyniku, jaki udało mi się uzyskać, zostawiam wam do interpretacji, a teraz czas na podsumowanie. Jestem pewien, że można było uzyskać dużo lepszy wynik, jednak jestem bardzo zadowolony z tego, co aktualnie jestem w stanie zrobić. Poświęciłem na to jedno popołudnie i ani trochę tego nie żałuję. Teraz jedynie zostało mi powtarzać to, co już umiem, a dalsze umiejętności przyjdą same. Jeśli choć trochę Ci się podobało, to zostaw tego lajka. Pamiętaj, zawsze możesz to odlajkować. Nic się nie stanie, a to dużo mi pomoże. Także dzięki wielkie za oglądanie. Nie zostawisz lajka? Zostaw lajka. Zostaw.